Cześć, ja jestem Haitański Krawiec, a to materiał o wytrzymałości tkanin używanych w warsztacie TX7. Dziś zrobimy krótki test wytrzymałości różnych tkanin, którym kieruję się przy wyborze odpowiedniego surowca do produkcji moich wyrobów. Jak to badam? Prosto. Stosując tą samą siłę nacisku, przecieram tkaninę na papierze ściernym w teczce. Nie jest to jedyny test, jaki stawiam przed tkaninami, ale dziś opowiemy o parametrze wytrzymałości na przetarcia. Waga pomoże nam sprawdzić, czy siła nacisku jest równomierna dla wszystkich próbek. No to lecimy. Kordura chińska. Często nazywana tkaniną kaletniczą. Można z niej szyć proste worki lub robić modele prototypów, tak jak ja to robię, czasami wyrzucając kilkanaście modeli do kosza. Pozwala to oszczędzić koszty na etapie projektowania. Do czego ona się nadaje? <clears throat> Jeszcze. Na przykład do szycia prostych worków ochronnych, gdyż ta apretura wodoodporna w jakiś tam sposób działa, a sama kordura nie jest aż tak słaba. No ale przeprowadźmy ten test według moich założeń. Siła nacisku około 3 do 4 kg. Niestety tkanina nie dała rady. Czas na porządny towar. Kordura. To tkanina, do której prawa należą do firmy Invista. Tylko niektóre akredytowane zakłady krawieckie mają prawo stosować oznaczenie tej firmy. Warsztat TX7 posiada akredytację firmy Invista. W zakładzie używa się tkaniny 770 typu 770 z podwójną apreturą poliakrylem, kordury 700 w kolorze Kojot z podwójną apreturą polichlorku czegoś tam, nie pamiętam dokładnie, oraz kordury 560 z podwójną apreturą poliakrylu. Każda z tych kordur posiada zewnętrzne powleczenie warstwą teflonu. Gęsty splot płócienny sprawia, że tkanina jest bardzo wytrzymała. No to sprawdźmy. Sześciokrotne przeciągnięcie spowodowało delikatne przetarcie. Sprawdźmy, czy pod naciskiem robi się dziura. Nie, nie robi się. Jest to tylko prawdopodobnie wywołane termiką. Kordura 560.
Trzykrotne przetarcie nie powoduje zniszczenia tej tkaniny. Nie jest zła, ale wiem, że za czwartym razem kordura niestety, ale ulegnie. Zmieniamy typ na popularny materiał Wax Canvas. Małe ogłoszenie. W warsztacie niedługo będą dostępne worki właśnie w tym cudownym męskim kolorze. Żartuję. Jest to bardzo męski kolor. No ale zobaczmy, jak radzi sobie ten materiał. Czterokrotne przetarcie nie powoduje zniszczenia tego materiału. To jest wcześniejsza moja dziurka. Ja tu jechałem 8 razy. Jak widać, przy 8 niestety tkanina już nie da rady, ale przy 4 jak najbardziej nie ma problemu. Nie jest to zła tkanina, ale czym to jest woskowane, to ja nie wiem, bo moje pszczoły kontrolerki jakoś na niej wosku pszczelego nie wyczuwają, więc może chodzi o inny wosk. Przechodzimy dalej. Kolejna bawełna to tajna tkanina wojskowa z krzyżackich zasobów magazynowych. Jak ona się tu znalazła? No nie mam pojęcia. <laughs> Także zobaczmy, z czego jest tutaj ta tkanina zrobiona. Sześciokrotne przetarcie nie powoduje żadnego zniszczenia tego materiału. Także no, nie jest źle. Nie jest źle, a nawet jest bardzo dobrze. Rockstar, przybywaj. Nowy worek zaprojektowany w warsztacie TX7. Następca znanego już modelu Rock. Zmieniono tutaj układ nóg.
Właściwie przeprojektowano inne parametry, takie jak szerokość i długość worka oraz wysokość. Jest on robiony w dwóch wersjach. Wersja woskowana z apreturą fabryczną oraz wersja woskowana powtórnie w warsztacie TX7. Ta apretura zawiera już wosk pszczeli. Wosk pszczeli jest tutaj składnikiem 99% tej apretury. Ten 1% to jest taki mały tajny składnik, który powoduje, że tkanina jest bardziej miękka niż w poprzedniej wersji tego worka. Jak to miało miejsce w Rock to Zero. Worek sprawdził się na wielu barykadach, lecz postanowiliśmy nieco poprawić ten kształt, tak żeby dopasowywał się idealnie do bardzo cienkich barykad. I mamy tkaninę antypoślizgową, która jest używana w na przykład najnowszym antyroku, który został wyposażony w nowe rzepy, dzięki którym można przymocować płytę. Rzepy to są te, tak, to są właśnie te rzepy, które nie łapią syfu, a są bardzo, bardzo wytrzymałe na zerwanie. Same właściwości nowego antyroka będą przedstawiane w innym materiale, ale skoro już mówimy o materiale antypoślizgowym, to trudno byłoby nie wspomnieć tutaj właśnie nowego antyroka. Także mamy materiał antypoślizgowy. Sprawdźmy, jaką on dysponuje odpornością na przetarcie. Siła nacisku około 3 do 4 kg.
No to tak możemy sobie jechać, jechać. Jak widać, tkanina antypoślizgowa. Nie ma tutaj żadnego przetarcia, nawet pod naciskiem. Nic się tutaj nie rozwala. Jest to bardzo mocna tkanina. Wbrew pozorom o gęstym ściegu, z dość konkretną apreturą gumową. Nie jest to jakaś super miękka tkanina, ale bardzo dobrze dopasowuje się do kształtu barykad i działa tam, gdzie ma właśnie działać. Także tak to tutaj załatwiamy. Papierek i jedziemy z tematem. Wszystkie produkty. O, prototyp. Leci jak zwykle do kosza. Wszystkie produkty zostały proudly made, a nie proudly. To jest wykonane w Polsce. Dzięki.